Lords of Mayhem. Jak na razie to dostajemy w pierdzie totalne, niż siejemy pogrom. No ale spoko. Jak tam Akuma, jak tam zdróweczko? U mnie niestety kiepsko. A dzisiaj doszedł ten kaszalak. Zaczął mnie łupać w łopatach. No i większy katarek mam niestety, więc coś mnie rozkłada. Podejrzewam, że jakiś grypsko pewnie, znając życie. No ale. No ale. No ale. Są budki berserkera, co my tu mamy? Budki berserkera, okej. I tak nic lepszego na razie nic nie mamy, tutaj widzę. To jest do zwinności, tu jest łotr. <laughs> 7% do obrażeń, do zaciekłości. Bym zobaczył jeszcze. Ja bym posprzedawał.
The quality on this one is unmatched.
Sztylecik. Ale tak na osoby. Fizycznie dobrze, psychicznie nie pytaj, za mało warzyw w diecie. <laughs> Gdyby to była prawda. <laughs> No, gdyby to była prawda. O ja. Trzy. Tu jest jednoręczny.
Do not let me rush you. However, Mohabi is a busy man.
Słabo moim zdaniem. Water buty. Okej. Buty bym zrobił to tak. Ja bym sprzedał. Co tu jeszcze są na ramienniki? 44, 39. Do obrażeń mistycznych, do obrażeń. Dobra. Tu są poteczki. Tu są poteczki, laleczki.
Tell your friends, Mohabi's stand in the Palace District.
Dobra, i teraz tak. Czyli w sumie generalnie mogę porobić dziury w itemach, jakby nie patrzeć.
Remember to polish your rings to keep them sparkling.
I teraz tak, co mi daje do wartości na odporności na eter?
I to by było elegancko moim zdaniem, bo co to mi tutaj do wysysania? Okej, dobra. Kategoria trzecia, kategoria druga, okej. Dobra. Musimy dokonać pewnych modyfikacji.
Let me fix that for you, and then we can put that gem to better use.
No, daleki zasięg jest ma ta skrzynia, ja pierdzielę. Masakra. Dziur chyba nie idzie tworzyć do tych itemów. Ej, idzie. Nie idzie. Jednak nie idzie. Dobra, to teraz tak. Jakbym tu wykręcił, nie idzie przekręcić, dobra. Do rąk. Jeśli nie posiada gniazda, to co, to hełm posiadał gniazdo? Nie rozumiem tego w ogóle. Wsparcie 3, okej, spoko, zaraz zobaczymy. Róbmy sobie... O, dobra, do butów nie idzie. Okej. I teraz tak, wsparcie 3. Co to daje? Wsparcie 3. A, przy obrażeniach od mocy świętej. Od mocy świętej. Krwawienie. Okej, to jest krwawienie. Marzy ci się mieszkać na zadupiu bez sąsiadów? No to takim bardziej przy lesie, taki. Nie tak jak ja, bo ja też w sumie troszeczkę mieszkam na zadupiu, ale no takim totalnym tutaj się sporo buduje. Jak nie patrzeć. No ale tak, cisza, spokój, tylko gorzej by było trochę chyba z mediami w moim odczuciu wtedy, nie? Może bardziej nie aż tak mocno bez sąsiadów. O, tak bym powiedział. Bo mówię, jak takim totalnym zadupiu, no to później problem z mediami jest, nie? Głównie chodzi tutaj, nie mówię o telewizji, bo tam wiadomo, telewizja to tam pikuś w dzisiejszych czasach, natomiast chodzi o internety, nie? Jak nie ma kabli pociągniętych, bo się mieszka na zadupiu, no bo w sumie nie ma komu tam pociągnąć. <clears throat> No, to tak wynika z tego, nie?
Nie chodzi o miejsce, tylko brak sąsiadów. No tak, ale o miejsce też w sumie jakby nie patrzeć to chodzi też. No bo jak wybierzesz miejsce, gdzie nie ma nikogo, to w sumie brak sąsiadów. Jak nie patrzeć, jedno nie wyklucza drugiego. No. Dobra, i teraz tak. Popatrzmy jeszcze, co tu możemy zrobić. To jest co? To jest wsparcie 3. Transfer szansy od eteru. Przy obrażeniach od ognia. Wartości szanse krytyczne. Dajmy to tak. Wkurwiacie dzisiaj sąsiadeczkę, jak wierzę, nie mam ochoty. <laughs> No, ile razy mi się zdarzało, żeby sąsiadowi łeb urwać. <laughs> Wsparcie 1 mamy dwa razy. Dobra, zobaczmy, co możemy na wsparcie 1. Generowanie zasobów. Z obrażeń od eteru. Dobra, tutaj byśmy musieli na co? No, wsparcie 3 albo 2 regeneracji mocy. Albo obrażeń od eteru. Albo okaleczające. O, wsparcie 2 jakby weszło, to by było spoko. Wsparcie 2, czyli musimy trochę zupgrade'ować to. O, wsparcie 2.
I can't do that.
Mówisz i masz.
Marvelous seeing you. Come back soon.
Mówisz i masz. Dobra, to teraz tak. Tu jest defensywny 1. Regeneracji. Dobra. Odporności na mistycyzm. Na mistycyzm to było dobre. Drugiego poziomu, dobra. Tak.
Hope to see you again.
O, pyk, pięknie. Jeszcze mi zwrócił uwagę z dupy bez najmniejszego kontekstu, że mam okna brudne. <laughs> Jak jej przeszkadzają twoje brudne okna, to niech przyjdzie i ci umyje. Ja też mam brudne. Ostatni raz myłem... O Jezus Maria, kurde, coś na początku roku? <laughs> Ja nikt mi nie zwraca uwagi. A dzisiaj widziałem sąsiadkę naprzeciwko myła okna swoje. <laughs> Jak jej tak mocno przeszkadzają, to niech sama sobie umyje. Przyjdzie i ci umyje. Nie widzę problemu. <laughs>
Don't forget about me, adventurer. Yes?
Okej. Teteru. Słabo trochę, ale spoko. Słabo trochę, ale co tam? Dobra.
Bye.
Dobra, lecimy. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Ja swoje przed wprowadzeniem półtora roku temu. O, to grubiej niż ja widzę. <laughs> Grubiej niż ja, pani. Ojeju. Czyli widzę, że nie tylko mi się nie chce sprzątać. <laughs> Hashtag line. Mamy okna tuż przy ulicy, 5 minut po myciu będzie. No tak. Ja to tru. Zobaczcie, jak gdzieś tam woda ten się nazbiera na ulicy, no to w dziedzinie.
It's not possible.
Dobra, to jest jakaś tarcza. Eteryczny regent. Co to jest? Nice. Auć. Auć.
Skrzyneczka. Okej.
It's not possible.
O Jezus Maria! O Jezus Maria! Rip.
Not giving up.
Okej. Rip jedno życie. <laughs> Najbardziej lubimy cię ogień na święta. Bo Boże Narodzenie z brudnymi ekranami nie jest pełne. <laughs> Znaczy powiem tak. <clears throat> Jak się nie muszę nigdzie ruszyć z chaty na święta, to ja jakoś mocno tego nie obchodzę. Szczerze powiedziawszy. O, dziękuję ci za wypełnienie mnie swoją świętą mocą.
Not possible.
A ostatnio tego nie było w sumie, kurde. Ciekawe rzeczy się dzieją. Czy teraz uda mi się pokonać?
I can't do that right now.
Elo.
No.
Ale podoba mi się to zamrażanie. Nice. <laughs> A co my tu mamy? To jest tarcza jakaś? Nie. Berserkera, czarodzieja, na. <clears throat> Ja muszę w końcu ten kibel, kurde, zrobić, kurczę. Tak jak ciągle mówię, przekładam, przekładam i tego kibla nie mogę zrobić, nie? <laughs>
It can't be done.
O shit! No, żeście, no ruszcie się, kurde, chamy jedne.
It's not possible.
No. No, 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 no. Dobrze. Dobra. I lebosik zaraz. I lebosik zaraz będzie. Elo. Dawać mi bossa.
I can't do that right now.
Dawaj miecz. Dawaj rara.
No.
Jak wytłumaczyć dziecku, co to dusza? Jezus Maria. Nie do mnie z tym, nie do mnie. Tematy religijne, polityczne u mnie na kanale to tematy tabu. No. Masakra. Masakra. Generalnie ja nie jestem wierzący, to też tak swoją drogą, nie? Dobra, ale bosik.
Seems that my troops did not get the best of you, Bane of Udai.
Seems that way. You know me.
Not really, no. I just know that Udai greedily tried to make you his own, underestimating you in the process. A mistake I plan not to replicate.
Bo jak wnioskuję, to ty jesteś wierząca. <laughs> A, ty też nie, okej, dobra, okej.
Let us talk, mortal.
And you're...
Come for
Is that murder?
an astute observation. The two of you have met already, I believe.
Oh, come on! I killed that guy already!
Death is merely a journey, not an end. I can feel your anguish, the fear of loss. Yes, your sister.
Shit!
You fear for her. Once you're mine, I will have you meet her. To tear her limbs apart.
What? Okej.
Back on my feet.
Okej.
They're gonna need more than that to take me down.
An endless cycle of pain awaits you.
Jesus, ten boss. Obchodzę niektóre obrzędy z tradycji, bo widzę, że w nich coś jest więcej niż tylko religia. Tak, bardziej właśnie chodzi o tą tradycję, nie? Bardziej chodzi o tą tradycję, jakby nie patrzeć. Kurde, masakra, nie? Ten boss będzie.
Seems that my troops did not get the best of you, Bane of Udai.
Seems that way.
Bane of Udai.
You know me.
O.
Not really, no.
Gdzie to jest ten?
I just know that Udai greedily tried to make you his own, underestimating you in the process. A mistake I plan not to replicate.
Tego. Pasywki można zaresetować za 700 tych. Okej, dobra. Gdzie jest... Nie, R to jest aktywacja. A gdzie jest... Y, G, H... B to jest inwentarz skórek? O, damn! No dobra, no to co? Jedziemy tak, nie? Na gołe cyce, nie?
<laughs> Okej. <laughs> Tylko to jest? Nie ma żadnych więcej ten? A nie, idzie. O, okej, dobra, okej, dobra. <clears throat> O, idzie hełma się pozbyć. Ciekawe, ciekawe rzeczy. Okej. La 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 la. Skórki dla broni. Co my tu mamy? Czy to tak bardziej, czy to tak? O. To jest za duże, kurde. A, bo to jest dla... O. Okej. Okej. Ile? 10 tysięcy? Dobra, dawaj. Siema, siema, Kolis. <laughs> Dobrze jest tak. <laughs> A tak. Moja piękna postać jest wigirowana. 10 na 10. I przynajmniej ma jakieś ten... szpilki. Tak. 10 na 10. Brawo. Dobra, tylko teraz ja nie chciałem ten interfejs generalnie. <laughs> Tu jest, okej. Forma F, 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 F. Dobra, ale nie mamy. O, idzie odblokować. Weź mi to. Patrzący omok. Albo nie mam punktu. O, dobra, olać tam, typa. Jakby się tak skupił na bossie, tak jak na tym rozbieraniu, a raczej by było główne. <laughs> Się skupił, o co chodzi.
Zabijać to faktycznie. <laughs> To autentycznie, bo sobie nie było. No, zobaczymy.
Let us talk, mortal.
And you're.
You must.
Come for
Is that mercy?
an astute observation. The two of you have met already, I believe.
Oh, come on! I killed that guy already.
Death is merely a journey, not an end.
Dobra, muszę poczekać, aż mi się ten zregeneruje ten dodge.
But don't you worry, you will join him.
Okej, okej.
My endurance is waning.
Okej, okej. O! Ten drugi, kurde. Mnie tutaj sieka ostro. Ale spoko.
My endurance is waning.
Okej, okej. Nope. Okej. Kulka, dawaj, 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 dawaj.
I can feel your anguish, the fear of loss.
Nie!
Yes, your sister. You fear for her. Once you're mine, I will have you meet her. An endless cycle of pain awaits you.
I need a breather.
Nie, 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 nie. Czemu, kurde, nie mogę? Dodge'a mi zabrakło, kurde, nie?